Czuję ogromną dumę, że w imieniu Arago możemy odebrać tak wyjątkowe wyróżnienie, jakim jest tytuł i certyfikat Przedsiębiorstwo Fair Play 2022. To wielki zaszczyt znaleźć się wśród elitarnej grupy przedsiębiorstw, które swoją działalność opierają na zasadach etyki biznesowej. Bardzo dziękuję organizatorom, kapitule programu oraz wszystkim pracownikom Arago. Gratulacje również dla wszystkich laureatów.
To wyjątkowy sukces wypracowany przez wszystkich pracowników Arago. Kolejny dowód na to, że razem możemy osiągnąć to, co wydaje się nieosiągalne. A praca oparta na wzajemnym szacunku, odpowiedzialności i zaangażowaniu jest właściwym kierunkiem rozwoju naszej organizacji.
Ludzie i wartości, które łączą naszą organizację, to fundament sukcesu Arago. Dbamy o najmniejszy szczegół na każdym etapie działalności. Stawiamy na rozwój, doskonałą organizację i efektywne systemy operacyjne. To wszystko sprawia, że Arago jest nie do zatrzymania.